Cześć, jestem Marcin i należę do grona trenerów w HackerU. Będę miał okazję opowiedzieć Wam na temat wyboru sprzętu, który przyda Wam się podczas rozpoczynania przygody z cybersecurity. Nie chcę Was zmuszać do zakupu żadnego konkretnego urządzenia z uwagi na to, że opcji jest po prostu wiele. Zamiast tego pokażę Wam, do czego wykorzystujemy wszystkie urządzenia w cybersecurity i dzięki temu będziecie wiedzieli, na co zwrócić uwagę i jak taki sprzęt wybrać we własnym zakresie, gdyż wcale nie musi to być sprzęt nowy, może być to sprzęt używany i uwierzcie mi, bardzo dużo urządzeń, być może nawet macie taki czy w szufladzie, czy w tym momencie na biurku, powinno sobie z tym całym tematem poradzić. Zapewne słyszeliście już o takich systemach jak na przykład Kali Linux, jeżeli chodzi o cyberbezpieczeństwo. Jest to super popularny system. Na kursach HackerU oczywiście bardzo dużo z niego korzystamy. Jednak nie jest to jedyny system, z którego będzie Wam się zdarzało korzystać. Tych systemów jest naprawdę wiele więcej. I nie powinniście wybierać swojego sprzętu tylko na podstawie wymagań samego Kali Linuxa z prostego powodu. Jeżeli byśmy podeszli do tego w ten sposób, to mamy dla przykładu Kaliego Linuxa opartego na architekturze ARM, dostępnego na takie urządzenie jak na przykład Raspberry. Czym jest Raspberry? Nie wiem, czy kojarzycie, aczkolwiek Raspberry są to takie dość malutkie komputerki. Myślę, że w tym momencie na przebitkach je widzicie. I jak najbardziej na tego typu urządzeniach i mi zdarzało się już takiego Linuxa uruchamiać. Był to Raspberry Pi 4, był to Raspberry Pi 02W, chociaż na przebitkach widzicie akurat zainstalowane Pwnagotchi, więc jest to dość, dość, dość podobny temat też cybersekowy. Także to są dość lekkie i niezbyt mocarne urządzenia, które w dalszym ciągu z Kalim sobie radzą. Jednak nie tylko Kalim człowiek żyje i powinniście zwrócić uwagę na to, że będziecie chcieli też uruchomić różne inne systemy, jak na przykład systemy typu Windows. Dlaczego o tym mówię? Chodzi przede wszystkim o to, że uruchamiamy te systemy w wirtualizacji. Wirtualizacja w dużym uproszczeniu jest to uruchamianie kolejnych systemów w swoim systemie. Czyli tak naprawdę ja mam w tym momencie zainstalowany system Windows i w tym systemie mogę uruchamiać sobie kolejno Linuxy, kolejne Windowsy, de facto co mi się żywnie podoba.
Na pewno Wy na początek swojej przygody będziecie potrzebowali uruchomić Kali Linuxa. I teraz dla przykładu zobaczcie, mam tutaj Kali Linuxa i odpowiednio 8 GB RAMu i 8 procesorów jest wybrane dla tego systemu, w sensie przydzielone. O co chodzi? Kliknę sobie w tym momencie nową maszynę. Nie będę jej konfigurował, przejdę bezpośrednio do wyboru hardware'u. I zobaczcie, tutaj mamy pierwszy suwak, ilość RAMu, czyli ilość pamięci RAM, pamięci podręcznej, którą chcę przydzielić dla tej maszyny. Mogę wybrać w moim przypadku 32 GB RAMu, z uwagi na to, że po prostu tyle RAMu jest w moim urządzeniu. Oczywiście nie będę przydzielał tutaj 32 GB, nie ma totalnie takiej potrzeby. I drugim tematem są procesory. Procesorów mogę przydzielić 16, z uwagi na to, że w moim urządzeniu jest procesor, który ma 8 rdzeni oraz 16 właśnie wątków. Również 16 nie muszę w tym momencie przydzielać, gdyż przydzielam to właściwie w tym momencie do jednej maszyny, którą chciałbym uruchomić. A tych maszyn uruchamiamy dużo, więc jakby musimy te zasoby sobie dzielić. Dlatego to, ile macie wątków, zależy od tego, ile tutaj dostępnych procesorów Wam pokażę. I tak samo to, ile macie dostępnej pamięci RAM w swoim urządzeniu, zależy od tego, ile tutaj będziecie mogli maksymalnie wybrać. Przeciętna maszyna tak naprawdę będzie miała 4 wątki i 4 GB RAMu. Nie jest to jednak zasadą. Wszystko oczywiście zależy od tego, jaki system będziemy instalować, przede wszystkim do jakich celów będziemy go instalować, czy będzie to system, z którego będziemy więcej korzystać, mniej, uruchamiać na nim mocniejsze jakieś aplikacje lub coś lżejszego. Nie jeden system będzie uruchamiany na dwóch wątkach i 2 gigabajtach RAMu. Także wszystko tutaj zależy od konkretnego przypadku. Dla przykładu macie tutaj maszynę, z której najczęściej korzystam. Jest opisana jako sklonuj z Kali Linux. Jest to po prostu klon którejś z poprzednich maszyn. I dla tej maszyny mam przydzielone 8 wątków i 8 GB RAMu. Tak naprawdę jest to troszkę więcej niż trzeba dla Kaliego Linuxa. Chodzi tutaj tylko i wyłącznie o wydajność tej maszyny w tym momencie, gdzie no, nie oszukujmy się, dość dużo na niej pracuje, dlatego jest aż tyle przydzielone. Bez problemu 4 wątki i 4 GB RAMu by tutaj wystarczyło. Zresztą jeżeli pobierzemy sobie obraz maszyny wirtualnej ze strony Kali Linux, tych zasobów będzie przydzielone jeszcze mniej, dużo mniej niż nawet 4 wątki i 4 GB RAMu i jak najbardziej będzie to chodziło. Wszystko tak naprawdę zależy od tego, no jaki komfort byśmy chcieli uzyskać przy pracy z taką maszyną.
Pokażę Wam teraz stronę x-komu, zaznaczając jednocześnie, że treść tego materiału nie jest w jakiś sposób sponsorowana przez x-kom. Jest to mój prywatny wybór, gdyż po prostu na podstawie filtrów, które mam dostępne na stronie x-komu, będzie mi łatwo wytłumaczyć Wam, w jaki sposób można dane urządzenie wybrać. Przejdźmy sobie teraz do laptopy i komputery, laptopy, notebooki, ultrabooki i zjeżdżając niżej mamy do wyboru filtry i to właśnie one stanowiły tutaj główny bodziec wyboru jakby sklepu, na podstawie którego Wam to wszystko zaprezentuję. Mamy procesory. I zobaczcie, w momencie kiedy rozwiniemy sobie procesory, na przykład Intel Core i3, pierwszy z brzegu, tutaj od razu mamy napisane, ile mamy rdzeni i ile mamy wątków. Te wątki to jest bardzo, bardzo ważny dla nas temat, ten jeden z najbardziej istotniejszych. I one są tutaj pięknie wyszczególnione dla każdego procesora, który możemy sobie wybrać, a później znajdzie się w jednym z tych pięknych laptopów tutaj obok. Więc przechodząc do meritum, załóżmy, że totalnym minimum, tylko zaznaczam, jest to totalne minimum, byłoby 6 wątków, jeżeli chodzi o urządzenie, z którego moglibyśmy korzystać. Moim zdaniem 6 wątków raczej nie zapewniłoby nam optymalnej pracy, gdyż zakładając, że uruchomimy nasz system, fajnie jakby wykorzystywał co najmniej dwa wątki, w tym systemie będziemy chcieli rozpocząć wirtualizację i uruchomić dwa kolejne systemy po kolejne dwa wątki i to jest de facto maks, ile jesteśmy w stanie z takiego urządzenia wycisnąć. Wątpię moim zdaniem, żeby chodziło to super sprawnie, dlatego proponuję zaczynać od 8 wątków. Jeżeli mamy minimum 8 wątków w urządzeniu, to wstępnie już coś powinno z tego być. Oczywiście fajnie, żeby tych wątków było lepiej. Zwróćcie uwagę, że ja mam na przykład 16 i moim zdaniem 16 jest świetnym wyborem, jeżeli chodzi o sprzęt. Oczywiście 16 wątków to może być za dużo, chociaż ciężko mi powiedzieć, czy w tej branży występuje coś takiego jak za dużo. Raczej 16 wątków byłoby moim zdaniem po prostu świetną wartością, jeżeli chodzi o procesor, gdyż wtedy mamy naprawdę spore pole do popisu. Jednak na potrzeby tego nagrania, tak jak wspominałem, ustalmy, że 8 wątków jest to minimum, od którego powinniśmy zaczynać. Więc po prostu na stronie x-komu zaznaczamy sobie w tym momencie procesory, które mają 8 wątków. Przejdźmy sobie dalej, Intel Core i5 i tutaj mamy 8, 8, 8, 12, 12 zaczyna już brzmieć bardzo fajnie. 12, 16, 12, 16. Jedziemy sobie w dół. Wszędzie mamy 12, 16, więc właściwie idealnie. Zaznaczamy sobie w tym momencie całą kolumnę.
I oczywiście z procesorem Core i7 będą droższe. Generalnie oznaczenia Intela Core i3, Core i5, Core i7, i9 są i Core Ultra oczywiście jeszcze jest. To są coraz po prostu wyższe procesory. Im wyższy procesor, im mocniejszy procesor, tym automatycznie jego cena będzie też się zwiększała. Więc mamy jeszcze te siódemki. W nich też w większości minimum 8 korów. I nie wiem, czy jest sens, ale dla zasady, jak widzicie, przy i9 mamy już po 20, po 32 wątki, więc to są już naprawdę potężne procesory, gdzie nie ma szans, żeby nam zabrakło mocy przy czymś takim, no ale będą one dużo droższe. Może nie będę już w tym momencie Wam tłumaczył, jakby nie będę rozwijał wszystkich list, po prostu zwróćcie uwagę, jeżeli tutaj w wątkach będziemy mieli minimum 8, to znaczy, że już wstępnie jest ok. Drugi temat z wirtualizacji, czyli pamięć RAM. I teraz ile powinniście mieć tak właściwie pamięci RAM? Powiedziałbym, że całkowitym minimum będzie 16 GB, a najlepiej, żeby to było 20, 24, a najlepiej 32 GB. 64 myślę, że no to już będzie nawet za dużo, więc jest to oczywiście kwestia tylko i wyłącznie waszego budżetu. 16 ustalmy sobie jako minimum, podczas gdy proponowałbym 20 lub 20, 20, 24 lub 32 GB RAM. I teraz możemy sobie wrócić na początek strony. Oczywiście to, co nas najbardziej interesuje, to jest CCC, cena czyni cuda. Od najtańszych i ku naszym oczom okazuje się pierwszy z brzegu laptop już za 1800 zł. Więc jak widzicie, nie jest to jakiś katastrofalny wydatek i dość tanie urządzenia już będą sobie w stanie z tym poradzić. Możemy operować na filtrach. Jeżeli miałbym tak naprawdę polecać coś, nazwijmy to mocniejszego, to zaczynałbym już co najmniej od tych i5, a najlepiej właściwie od i7, ale myślę, że i5, w szczególności te nowe, one sobie bardzo fajnie radzą. I co najmniej od tych 24 GB RAMu. Wróćmy sobie z powrotem i zobaczmy. 2250 zł w tym momencie najtańszy laptop, gdzie moim zdaniem jest to świat i ludzie. Wszystko będzie z tym laptopem w porządku, będzie sobie idealnie radził.
i nie powinno być z tym najmniejszych problemów. Oczywiście to jest cena w tym jednym konkretnym sklepie, na przykładzie którego Wam pokazuję. Także znajdźcie laptop taki, jaki Wam się podoba. Nie wiem, może chcecie, żeby się świecił, czy miał jakieś inne bajery. To jest wszystko kwestia tak właściwie Waszych preferencji i poszukajcie sobie na różnych innych stronach, gdzie po prostu będzie taniej. Oczywiście takiego laptopa możecie też kupić używanego. Nic nie stoi na przeszkodzie, można kupić bardzo dobrego używanego laptopa i zakładam, że jeszcze dużo, dużo taniej niż ten. W tym momencie na przebitce powinniście zobaczyć dla przykładu Panasonica TacBooka, który jest naprawdę starym laptopem z Core 2 Duo i wracając na chwilę do tematu samego Kaliego, na nim też można go uruchomić. Wytłumaczę Wam teraz, w jaki sposób w przypadku zakupu na przykład używanego laptopa dowiedzieć się, ile ma rdzeni, ile ma wątków i tym podobnych rzeczy. Gdyż w ogłoszeniu z zasady będziecie mieli napisane, jaki jest model procesora, jaka jest ilość pamięci RAM. Jednak możecie mieć podany tylko model procesora i tak naprawdę nie wiecie, ile tych wątków w nim będzie. Więc aby to sprawdzić, wystarczy, że model procesora wpiszecie sobie w Google. I tak dla przykładu podam Wam, nie wiem, pierwszy z brzegu procesor. To jest akurat procesor do desktopów z tym konkretnym oznaczeniem, czyli do typowych PC-ów stacjonarnych. Ale jeżeli wpiszę sobie jego model, to sobie niżej gdzieś powinna być, o proszę, strona Intela. I kiedy na nią wejdę, mam od razu Total Cores and Total Threads 8, czyli jest to procesor ośmiowątkowy. Zwróćcie na to uwagę, gdyż do pewnego momentu był to w miarę standard, że jeżeli mieliśmy 4 rdzenie, to prawdopodobnie mieliśmy 8 wątków. Teraz się to znacznie zmieniło i przy w szczególności nowszych procesorach Intela ta wartość będzie się zmieniała. Możecie mieć, dla przykładu, wróćmy sobie na chwilę do naszego x-koma. Mamy tutaj procesor Intel Core i5 1135G7, więc sprawdźmy. i5 1135G7. W tym momencie mamy stronę Intela na pierwszej pozycji. Zwróćmy uwagę, ta sama historia. 4 rdzenie, 8 wątków. Może jakiś lepszy przykład. Zresztą właściwie najprościej będzie, jeżeli po prostu rozwiniemy sobie listy. 4, 8, 6, 12, 4, 8, 4, 8. O, i tutaj dla przykładu i5 1235U i zwróćcie uwagę, mamy 10 rdzeni, ale nie mamy 20 wątków analogicznie, tylko mamy 12 wątków.
Dlatego też zwróciłem Wam od razu uwagę, że w pierwszej kolejności patrzcie się na ilość wątków, a nie na ilość rdzeni, gdyż może Was to troszkę zgubić podczas wyboru. To ilość wątków nas interesuje i to z ilości wątków bierze się tak naprawdę wartość, którą będziemy mogli w VirtualBoxie później sobie wybrać. Jeszcze raz przypomnę, mamy VirtualBoxa, mamy hardware 32 GB, mogę wybrać maksymalnie, 16 CPU mogę wybrać maksymalnie. Więc teraz uwaga, kiedy naciśniecie sobie na klawiaturze Ctrl Delete i wejdziecie w wydajność, mamy tutaj CPU i teraz zwróćcie uwagę, rdzenie 8, procesory logiczne 16, czyli to są właśnie nasze wątki. Procesory logiczne to są właśnie wątki. Drodzy Państwo, to na co z pewnością zwróciliście uwagę, to fakt, że pokazywałem Wam w tym momencie praktycznie same laptopy. Oczywiście nie oznacza to, że jesteście zmuszeni do zakupu laptopa i że laptop jest jedynym urządzeniem, które będzie Wam się nadawało do cybersecurity. Absolutnie tak nie jest. Jak najbardziej komputer stacjonarny też w pełni będzie się sprawdzał przy cybersecurity. Jest to po prostu kwestia mobilności. Pamiętajcie, że bywają niektóre rzeczy w cybersecurity, tak jak na przykład testowanie bezpieczeństwa Wi-Fi, gdzie istnieje duża szansa, że będziecie chcieli jednak wejść ze swoim urządzeniem na zewnątrz. I wątpię, żebyście chcieli w tym momencie brać pod pachę swojego peceta z monitorem i z całą resztą, żeby, nie wiem, powiedzmy pomóc koledze odzyskać hasło do jego Wi-Fi, bo zapomniał, czy coś w tym guście, więc dlatego laptopy są najczęściej polecane, jeżeli chodzi o cybersecurity, bo chodzi tutaj tylko i wyłącznie o ich mobilność. Oczywiście w PC-tach mamy dużo lepsze chłodzenie, dużo łatwiej jest, jeżeli chodzi o wymianę podzespołów i tym podobnych rzeczy, więc to już myślę, że temat na totalnie inny odcinek, co jest lepsze, czy PC, czy laptop. Myślę, że po prostu w kwestii cybersecurity ten laptop będzie, nazwijmy to, bezpieczniejszy. Kolejną opcją będzie też wybór używanego serwera. I to jest to, o czym większość osób zapomina, a serwery po prostu te starsze osiągają aktualnie bardzo niskie ceny. I są to ceny niskie do poziomu powiedzmy 500 zł, gdzie za 500 zł jesteście w stanie zakupić sobie już naprawdę bardzo porządny serwer, który będzie dużo wydajniejszy niż takie typowe, zwykłe urządzenie, z którego byście potencjalnie korzystali.
Będzie miał pewnie nawet dwa procesory. Będzie miał przede wszystkim bardzo dużo miejsca na pamięci RAM i w tym momencie na przebitkach widzicie serwer, w którym są dwa procesory. Każdy z tych procesorów ma po 16 wątków, czyli 32 razem i 256 GB RAMu. To bardzo dużo. Podczas gdy należy zwrócić uwagę na to, że jeden taki procesor kosztuje w tym momencie używany około 20 zł, a jedna 8-gigowa kość pamięci RAM do takiego serwera kosztuje również 20 zł, więc są to naprawdę bardzo niskie kwoty, a jesteśmy w stanie uzyskać bardzo dużo. I myślę, że taki serwer naprawdę byłby bardzo przydatny, tylko oczywiście pamiętamy o tym, że jest on do wykorzystywania raczej stacjonarnie. Oczywiście możemy się pobawić w jakieś większe konfiguracje, żeby mieć dostęp do niego zdalnie. Nie ma najmniejszego problemu, aczkolwiek dla przykładu myślę, że testów sieci bezprzewodowej raczej z niego nie będziemy przeprowadzać. Drodzy Państwo, krótko na temat MacBooków. Niestety, ale przynajmniej moim zdaniem nie jest to dobry pomysł na początek Waszej przygody z cybersecurity. Jeżeli chodzi o MacBooki z procesorami z serii M1, M2, M3, tutaj mamy naprawdę spore problemy ze zgodnością i całe mnóstwo oprogramowania może wymagać wielu dodatkowych działań, żeby to uruchomić. Także pomimo, że samego Kaliego Linuxa jak najbardziej uruchomicie na MacBooku, o tyle na przykład z instalacją sterowników czy z wieloma innymi systemami będziecie mieli tutaj zasadniczo dość spory problem. A uwierzcie mi, że na początku przygody z cybersecurity i tak będziecie mieli sporo problemów, więc nie ma najmniejszego sensu ich sobie dokładać. Zwróciłem Wam uwagę na ilość wątków w procesorze oraz na ilość pamięci RAM z uwagi na fakt, że są to po prostu dwa najważniejsze aspekty, jeżeli chodzi o wybór odpowiedniego urządzenia do cyberbezpieczeństwa. Nie zwróciłem Wam jednak na razie jeszcze uwagi na dysk. Oczywiście jest on super ważny, bo to na nim będziemy trzymali wszystkie dane. Każda maszyna wirtualna będzie zajmowała nam kilkanaście, kilkadziesiąt gigabajtów co najmniej. Więc warto, żeby ten dysk miał przynajmniej te 256, a najlepiej 512 gigabajtów pojemności. Oczywiście im więcej, tym lepiej. Jednak myślę, że nie jest to aż tak ważny aspekt, w szczególności na początku, gdyż nie ma najmniejszego problemu, kiedy zacznie Wam po prostu brakować miejsca na dane, aby zakupić zewnętrzny dysk typu SSD na przykład, który będzie szybki i bez problemu powiększy ilość dostępnej pamięci dla Waszego urządzenia. Tego typu dysk kupicie, myślę, że już w okolicach 200 zł i będzie to coś wartego uwagi i śmiało będziecie mogli z niego korzystać.
Karta graficzna powinna być moim zdaniem traktowana jako temat opcjonalny. Przydaje się do krakowania haseł, aczkolwiek do tego celu możemy też wykorzystać procesor naszego urządzenia. Na pewno urządzenie z kartą graficzną będzie wyraźnie droższe i powiem szczerze, że moim zdaniem tą różnicę w cenie lepiej ulokować w większej ilości pamięci RAM, w mocniejszym procesorze niż w samej karcie graficznej. Mam nadzieję, że dzisiejszy materiał się podobał. Jeżeli macie dodatkowe pytania, śmiało zadawajcie je w komentarzach. Trzymajcie się.